Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie przepis obiadowy. Będzie to makaron z sosem z kiełbasek. Jeżeli jesteście ciekawi, jak on wyjdzie, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Do przygotowania naszego makaronu z sosem z kiełbasek będziemy potrzebowali na samym początku warzywa, pietruszka, około osiemdziesiąt gramów cebuli, do tego kiełbaska. Ta kiełbasa, która jest podana w przepisie, jest to włoska wieprzowa kiełbasa. Ja takiej nie mogłem znaleźć, więc dzisiaj wchodzi kiełbasa dojrzewająca El Toro Rojo bodajże z Biedronki. Do tego dwadzieścia gramów oliwy z oliwek, pięćdziesiąt gramów parmezanu, grzyby. Tam była mowa o, o prawdziwkach. Ja sam zbierałem grzyby leśne, mamy prawdziwki zamrożone, także one powoli się rozmrażają. Penne makaron, sól, pieprz oraz w radach było, żeby dorzucić do sosu dwie łyżki whisky i oczywiście u nas również to się znalazło. Zabieramy się za przygotowanie. Kilka informacji o samym przepisie. Jak widzicie, czas przyrządzania to dziesięć minut, łączny czas dwadzieścia osiem minut. Przepis oceniany jest jako łatwy i pochodzi z oficjalnej platformy Monsieur Cuisine. Rozpoczynamy gotowanie. Na samym początku czterysta gramów makaronu, penne lub fusilli ugotować w osolonej wrzącej wodzie według przepisu na opakowaniu. Woda jest, trochę posolimy ją i gotujemy. Woda na makaron nam się już zaczyna gotować, a my idziemy po prostu dalej. sto gramów parmezanu, pozbywamy się z niego skórki, kroimy w, na kawałki dwa na dwa centymetry, wkładamy do pojemnika miksującego i tutaj przytrzymujemy przycisk turbo. My kupiliśmy sobie parmezan od razu starty, także możemy sobie na spokojnie pominąć ten krok. Jak widzicie, on jest rozdrobniony dość solidnie. Przekładamy ser do innego naczynia, u nas już przełożony. Jeden pęczek pietruszki umyć, otrząsnąć z wody, oberwać listki, włożyć do pojemnika miksującego. No i tutaj będziemy sobie siekali tą pietruszkę, także myślę, że to jest czas na wrzucenie jej. Jak widzicie, ja mam tyle pietruszki przygotowanej, mam nadzieję, że to wszystko wystarczy. Jeżeli chodzi o rozdrabnianie pietruszki w Lidlomixie, no raczej sobie to nie, nie radzi ten sprzęt. Po prostu tego jest za mało, ale zobaczymy, może tym razem coś podoła. Pietruszka jest o tyle mała i delikatna, że ona po prostu podrywa się do góry i się nie mieli. No jak widzicie, tak jak się spodziewałem, ona jest poszarpana, ale niestety nie pokrojona. Także zwiększamy obroty na maksa. dziesięć. Zwiększymy sobie tutaj do dziesięciu. Start.
No i teraz wydaje mi się, że już na sto procent powinna być rozmieszana. No i wydaje mi się, że o taki efekt nam właśnie chodziło. Jak widzicie, wszystko jest już roztarte, rozdrobnione, a my idziemy dalej. Pietruszkę przekładamy do innego naczynia. No właśnie, dlatego ja osobiście wolę kroić tę pietruszkę osobiście, bo weźcie teraz to przełóżcie do innego naczynia. Jak to jest rozmieszane, rozbite po całej misie. Przekładamy. Pietruszka już przełożona, w międzyczasie nagrywam wam story na Instagrama, także jeżeli chcecie być na bieżąco, odsyłam was do niego, link znajdziecie oczywiście w opisie. Natka pietruszki przełożona, ja misy nie będę w ogóle mył, no bo wydaje mi się, że tutaj nie ma sensu tego myć. Jedną cebulę osiemdziesiąt gramów obieramy, kroimy na kawałki, wrzucamy do pojemnika miksującego. Ja już taką cebulę mam przygotowaną wcześniej, tu jest osiemdziesiąt gramów cebuli, nawet osiemdziesiąt pięć jak widzicie. Ciach, zamykamy pokrywę i będziemy wszystko siekać siedem sekund, obroty siedem. Ciach. Siekanie cebuli właśnie się zakończyło. Zobaczmy, jak ona się posiekała. No, nawet, nawet. Ja bym to szczerze mówiąc zgarnął wszystko na dno pojemnika sobie i jeszcze raz to wszystko zmielił. Nawet na tych samych obrotach może. Co sądzicie? Jeszcze raz, bo takie niektóre kawałki są większe, jakoś mi się to nie do końca podoba, jak mam być szczery. Także zamykamy. Zwiększmy sobie obroty może do ośmiu. Start. W międzyczasie woda na makaron zaczęła nam się gotować, także wrzucamy sobie około dwieście gramów. To ogólnie nie musi być dwieście gramów, bo to podejrzewam będzie jako baza naszego produktu, więc wrzucamy tyle, ile zjemy. No ja myślę, że tak ze sto pięćdziesiąt gramów wrzucę. W kolejnym kroku masę musimy zgarnąć na dno pojemnika. Ja właśnie to sekundę temu zrobiłem. Zobaczmy, co dalej. Dodajemy dwie łyżki oliwy z oliwek. No i teraz pytanie, czy dwie łyżki z oliwy z oliwek to jest to dwadzieścia gramów, które ja miałem przygotować? No nie wiem, no zobaczmy. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że będziemy to wszystko przysmażać teraz, a ta większa ilość oliwy spowoduje to, że nic tam się tutaj nie przypali, nie przysmaży, bo jak wiecie, jak za mało oliwy damy, to po prostu nam się misa Lidlomixa potrafi delikatnie przysmażyć. Wyciągamy miarkę z pokrywy.
Hops. No i zgadza się, przypiekanie sto trzydzieści stopni, trzy minuty, start. Wydaje mi się, że te grzyby to nam się jeszcze trochę czasu nie rozmrożą, także ja wrzucę sobie je do mikrofalówki, żeby one trochę, e, trochę nam się rozmroziły. Grzyby właśnie zakończyły się rozmrażać. My tutaj sobie gotujemy, cebulka nam się przesmaża. A wy jeszcze nie zostawiliście jakiegoś komentarza. Zostawcie jakiś taktyczny komentarz. E, możecie napisać cokolwiek tak na dobrą sprawę, nam to poprawia zasięgi. Jednocześnie zapraszam was do naszej grupy na Facebooku, jest to już tam, tam ponad osiem tysięcy osób. Także warto dołączyć, widzę, że aktywnie wymieniacie się swoimi przepisami i doświadczeniami, jakimiś radami, także warto tam wpaść. Zapraszam. Przypiekanie naszej cebuli właśnie się zakończyło. Zobaczmy, co dalej. czterysta pięćdziesiąt gram salsicca, salsiccia, salsiccia rozkroić wzdłuż i obrać z osłonek. No jak widzicie, no ja ewidentnie czterystu pięćdziesięciu gramów to tutaj nie mam. Tam było napisane cztery kawałki, w sumie nie przeklikiwałem tego przepisu. No ale będzie po prostu mniej, trudno się mówi. Pokroić na kawałki, dodać do cebuli w pojemniku miksującym, ok. I znowu wszystko smażymy. Zabieramy się za pokrojenie naszej kiełbasy w kawałki. Ja myślę, że nasze kawałki to będą takie plasterki. Ogólnie tutaj jest ta y, kiełbasa dojrzewająca, więc ta biała e, powłoka na niej to jest ta chyba dobra pleśń, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale ogólnie ja bardzo lubię tą kiełbasę i myślę, że ona bardzo dobrze e, sprawdzi się w tym przepisie, bo ona dość jest, stosunkowo jest tłusta, jak widzicie. Więc jak ona się wytopi, naprawdę da bardzo ciekawy aromat naszemu daniu. Kiełbaska pokrojona. Się zastanawiam teraz, czy kroić ją jeszcze na pół, czy zostawić tak jak jest. No tutaj na obrazku ona jest mało widoczna tak na dobrą sprawę. Ale wiecie co? Ja chyba nie będę kombinował. Po prostu wrzucę ją tak jak jest. Kiełbaska wrzucona z cebulą, no i podsmażamy ją sto trzydzieści stopni, pięć minut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja mam tylko nadzieję, informacja, że garnek jest gorący. Ja mam tylko nadzieję, że ona się nie rozpadnie, bo naprawdę ta kiełbasa jest tak dobra i ja uwielbiam tak smak tej kiełbasy, że bardzo, bardzo by mi było przykro, gdyby tu się okazało, że z tego wyjdzie miazga, bo ona straci po prostu swój urok. Ale nic, zobaczymy. pięć minut to z kolei nie jest dużo. Obroty praktycznie zero, więc nic nie powinno się tu wydarzyć. Ostatnie sekundy przypiekania dobiegają końca.
Pyk, koniec. Zobaczmy, co dalej. trzysta gramów prawdziwków oczyścić, pokroić w plasterki i włożyć do pojemnika miksującego. Chcecie zajrzeć, jak to wygląda? Pokażę wam tylko tyle. No wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Ale widzę, że tam gdzieś tam delikatnie nam się już misa przysmażyła. No jak widzicie, wydaje mi się, że zrobiliśmy wszystko. To są nasze grzyby. One zostały odważone na jesieni, e, kilkukrotnie przegotowane i zamrożone w woreczkach, także pyk, wrzucamy. Grzyby trafiły do pojemnika. Zobaczmy, co dalej. Dodać jedną drugą łyżeczkę soli i trzy szczypty pieprzu. Trzy szczypty pieprzu. Ogólnie grzyby lubią pieprz, więc nie żałujemy tego zdecydowanie. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy. No i jedna druga łyżeczki soli. Powiem wam, że tym to będę kręcił i kręcił, dlatego ja wezmę sobie po prostu sól taką klasyczną i pyk, posolone. Przechodzimy do kolejnego kroku. No i tutaj już gotowanie własne. Nie mamy informacji, czy zamknąć miarkę w pokrywie, czy nie, ale zakładam, że nie, skoro nie ma nic wzmianki o tym. Będziemy to wszystko teraz gotowali, sto stopni, dziesięć minut, obroty dwa. Ale powiem wam, że ja będę to dość mocno kontrolował, ponieważ tam nie ma nic, co by mogło odparować. Raczej są takie suchawe składniki, więc może nam się to dość łatwo spalić, a tego byśmy nie chcieli. Także tutaj startujemy, a ja w międzyczasie odcedzam nasz makaron, bo właśnie skończył się gotować. Ja tak teraz patrzę sobie na ten przepis, to nam się wszystko gotuje. No i tutaj mamy radę, że jeśli makaronu nie będą jadły dzieci, sos można przyprawić dwoma łyżkami whisky, które dodaje się razem z grzybami. My już grzyby dodaliśmy. Także ja myślę, że to jest dobry czas, żeby trochę dać serca do tego dania. dziesięć minut dość sprawnie minęło. Zostały tak na dobrą sprawę nam dwa składniki. Jest to parmezan i pietruszka oraz makaron, który wcześniej ugotowaliśmy. Tak to się prezentuje na chwilę obecną. Powiem wam tak, zapach jest iście obłędny. Mocno cebulowe, yy, kiełbaska genialnie podbija smak. Cebulka, grzyby, coś fenomenalnego. No i tak jak podejrzewałem, teraz pięćdziesiąt gramów parmezanu. Także wszystko nam wlatuje.
Nie wiem dlaczego, ale to jest przepis, który po prostu nie może się nie udać. No, tu są, taki jest dobór składników. Ups, wybaczcie, przynajmniej pod kątem mojego smaku, że po prostu to nie może się nie udać. No ale zróbmy do końca i zaraz będziemy próbowali, podejrzewam, bo już nie mamy więcej żadnych składników. Puste okno, nie wiem, czy tutaj coś, ktoś coś się nie załadowało, nie mam pojęcia. Lećmy dalej. Wydaje mi się, że to będzie finalne mieszanie. dwanaście sekund, obroty dwa, czyli podejrzewam, że ten parmezan wraz z pietruszką musimy przemieszać. Mieszanie zakończone. Doprawiamy solą i pieprzem, ale zakładam, że to już jest doprawianie do smaku. My nic nie doprawiamy. Każdy sobie ewentualnie na talerzu doprawi. Odcedzić makaron, wymieszać w dużej misce z sosem, podać z pozostałym parmezanem. Smacznego! To cóż, ja przygotowuję danie i spotykamy się z gotowym, z gotową potrawą. Zgodnie ze wskazówkami posypałem nasze danie parmezanem, ozdobiłem pietruszką i tak ono się prezentuje. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego! Powiem Wam, że zapach w domu jest obłędny, także myślę, że to jest czas na spróbowanie sobie naszego dania. Bierzemy sobie od razu zestaw. Kiełbaska, makaron i grzybek. Smacznego! Po kolei. Wybór kiełbaski. Nie wiem, jak smakuje ta oryginalna, która jest w przepisie, ale ta e, idealnie, wręcz idealnie komponuje się z e, resztą dania. Wydaje mi się, że jest delikatnie za dużo cebuli, bo ta cebula gdzieś tam mocniej się przebija, także tutaj uwaga, ja bym po prostu dał zamiast osiemdziesięciu gramów może sześćdziesiąt i myślę, że byłoby bardzo dobrze. E, kieliszek whisky bardzo ładnie podbija, bardzo fajnie jest delikatnie wyczuwalny gdzieś tam z tyłu, ale bardzo, bardzo podbija smak całego dania. Grzyby, grzyby, yy, grzyby również są dość mocno wyczuwalne. Ogólnie powiem Wam tak, danie jest mega kompletne. Nic bym tutaj nie zmieniał, wszystko ze sobą współgra wręcz idealnie. Przepis niepozorny, bardzo krótki, zgodnie z zaleceniami dwadzieścia osiem minut, ale powiem Wam, że yy, ja nie yy, siekałem sobie parmezanu, nie musiałem tego robić, nie musiałem też gotować tak długo grzybów, ponieważ były już one wcześniej obgotowane, obważone i zamrożone, także jedyna kwestia została podgrzania. Jak na danie, które robi się dwadzieścia minut, naprawdę myślę, że Wam bardzo, bardzo posmakuje. Ja jestem wręcz w niebo wzięty. Dajcie znać, czy robiliście, czy coś modyfikowaliście, jak mogliście jeszcze ulepszyć to danie, chociaż moim zdaniem to jest mocne dziewięć na dziesięć, ja bym tutaj nic nie zmieniał. Zabieram się za jedzenie, żeby mi nie ostygło. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej! No i zostawcie taktyczny komentarz.